Czy wiesz, że jeśli jesteś inny niż większość ludzi wokół ciebie, to nie musi to być powodem złego samopoczucia i kpin otoczenia, ale być podstawą bardzo dobrego życia. Życia, o którym większość społeczeństwa może sobie tylko pomarzyć. Ja jestem tego typowym przykładem i bardzo często w komentarzach do moich filmów niektórzy widzowie zarzucają mi, że jestem odklejony od rzeczywistości. I wiesz co? Częściowo mają rację, bo patrząc z boku, jestem faktycznie odklejony od rzeczywistości większości ludzi, większości ludzi w tym kraju i to niezależnie od tego, ile ci ludzie mają pieniędzy i innych dóbr materialnych. Ja prowadzę bez rozgłosu naprawdę bardzo dobre, dostatnie życie, mając przy tym super związek ze wspaniałą partnerką i robiąc wiele rzeczy, o których bym nigdy nie przypuszczał, że są możliwe, szczególnie dla kogoś w moim wieku. I co ciekawe, tak żyję już od kilkudziesięciu lat. Mówię ci o tym, ponieważ, i to jest dobra wiadomość, w sumie takie życie jest możliwe do osiągnięcia przez prawie każdego człowieka, który jest w miarę zdrowy na ciele i na umyśle. A szczególnie, jeżeli jest co najmniej nieco odmienny od większości, a o tym właśnie mówimy. Jak tak patrzę na historię mojego życia, to w sumie zawsze byłem, delikatnie mówiąc, trochę odklejony, tak trochę z boku tak zwanego głównego nurtu życia i to począwszy od szkoły aż po dzień dzisiejszy. No tak, tak. Byłem i w sumie do dzisiaj jestem pewnego rodzaju outsiderem i dziwolągiem dla wielu ludzi. Dlaczego o tym mówię? Mówię dlatego, bo w każdym pokoleniu ludzi w Polsce, z którym mam do czynienia, czyli ludzi w wieku mniej więcej dwadzieścia parę do sześćdziesięciu paru lat, widzę wielu dziwolągów, wielu niedopasowanych, wielu introwertyków, wielu ekscentryków obojga płci. I widzę ich często mozolne próby dopasowania się do tego tak zwanego głównego nurtu życia, często kończące się albo frustracją, albo życiem grubo poniżej ich oczekiwań i możliwości. Jeśli i ty należysz do takich ludzi, to tak wcale nie musi być. I ten film będzie początkiem dużej zmiany na lepsze, może też w twoim życiu. Uświadom sobie, że nasza odmienność faktycznie no, może być źródłem problemów i frustracji, zwłaszcza jeśli będziemy starać się dopasować do tego głównego nurtu społeczeństwa, albo co gorsza, przejmować też strategie życiowe propagowane w tym społeczeństwie. A jak popatrzysz na rzeczywistość, no to duża część naszego wychowania i formalnej edukacji właśnie miała na celu wciśnięcie tej jak największej liczby ludzi w ten schemat. Ale <laughs> nie musimy się tego poddawać, a nawet jak już się poddaliśmy kiedyś, to możemy te kajdany po prostu zrzucić. Możemy je zrzucić, bo nasza odmienność odpowiednio wykorzystana może też być początkiem wspaniałego życia na naszych zasadach. I to życia, które obserwowane okiem normalnego człowieka, no wydaje się być nieprawdopodobne. No bo tak bardzo różni się ono od jego życia.
Musimy tylko oczywiście odpowiednio wykorzystać te unikalne cechy czy podejścia do tego spojrzenia na świat, które mamy. No wtedy możemy faktycznie takie życie osiągnąć. Dlatego też nie próbuj się dostosować. Nawet jeżeli będzie tego oczekiwać twoja, powiedzmy, blisko spokrewniona rodzina, twoje dotychczasowe otoczenie i tak dalej, i tak dalej. Masz tylko jedno życie i lepiej zrób dobry użytek z twoich tak zwanych dziwności. I w dzisiejszym filmie i ewentualnie w następnych zajmiemy się właśnie kilkoma najważniejszymi aspektami, jak tą odmienność dobrze wykorzystać. O jakiej odmienności mówimy? No zdarza ci się, że siedzisz czasem w kawiarni, patrzysz na ludzi dookoła, no i masz wrażenie, że nie bardzo rozumiesz, o co tak naprawdę chodzi im w życiu. Tematy, o których rozmawiają, rzeczy i osiągnięcia, którymi się chwalą nawzajem, plany na najbliższy weekend, no to wszystko powoduje, że zadajesz sobie pytanie, czy ty żyjesz na tej samej planecie, co oni? Masz tak czasem? I przy tym wcale nie chodzi o to, czy jesteś od nich lepszy, no bo tak się niestety pociesza wielu ludzi. Nie jesteś ani lepszy, ani też gorszy. Po prostu jesteś inny. Jeżeli dotąd sobie tego nie uświadomiłeś, to ja ci mówię teraz bardzo ważną rzecz. Jesteś w porządku. Powtarzam, o ile nikogo świadomie nie krzywdzisz, to jesteś w porządku taki, jaki jesteś. Wcale nie musisz być taki, jak większość ludzi. Widzisz, też ja też tak miałem. Wyznam ci, że przez pewien czas no, byłem bardzo dobry, no nie tylko w dopasowywaniu się do oczekiwań otoczenia, ale też w udawaniu, że te oczekiwania są też moimi oczekiwaniami. To było bardzo złe i frustrujące, a najgorsze w tym wszystkim było to, że myślałem, że faktycznie no, muszę być taki jak wszyscy, że to, że coś ze mną jest nie tak, bo miałem całkiem inne marzenia od otoczenia, zależało mi też na innych rzeczach. No więc niestety robiłem to, co robi wielu z nas, może i ty robisz. Dopasowywałem się, udawałem normalnego, udawałem coraz, coraz to lepiej. I powiem ci szczerze, to było jak noszenie za ciasnych butów przez cały czas. No teoretycznie da się, ale boli jak diabli i powoduje powstawanie pęcherzy na stopach. Moje pęcherze powstawały nie tylko na stopach, ale też powstawały w mojej psychice i na duszy. Jeżeli teraz w tym, co powiedziałem, odnajdujesz też trochę siebie, jeżeli masz wrażenie, że świat wymaga od ciebie, żebyś był kimś, kim nie jesteś, to mam dla ciebie dwie dobre wiadomości, które koniecznie powinieneś sobie uświadomić. Po pierwsze, nie jesteś tym sam. Nie jesteś sam, bo obok ciebie żyją podobni ludzie, którzy z różnych powodów, tak samo jak ty, jeszcze nie żyją swoim życiem. A po drugie, i to jest najważniejsze, wszystko jedno, co wmawia ci otoczenie, to wcale nie jesteś żadnym wybrakowanym człowiekiem. Nie jesteś wybrakowanym, bo twoja inność wcale nie jest defektem.
Takie bycie poza systemem tak naprawdę nie jest słabością, a czasem to jest wielki atut, który musisz tylko odpowiednio wykorzystać. Wykorzystać tak jak ja, budując zarówno moje życie zawodowe, jak i prywatne. O czym mówię? No jeśli mnie bliżej nie znasz, to mówiąc bardzo krótko, wykorzystując moją inność, od dziesięcioleci pracowałem około pięćdziesiąt dni w roku, robiąc przy tym to, co mnie naprawdę interesowało i zarabiając przy tym bardzo dobre pieniądze. I to wszystko bez jakiegoś zadęcia, występowania w telewizji, na wielkich konferencjach, bez upozowanych profesjonalnych zdjęć, certyfikatów czy jakiejkolwiek reklamy. Tak samo zresztą było w życiu prywatnym, gdzie obok ciekawych zajęć od dziesięcioleci, będąc facetem mającym zaledwie metr siedemdziesiąt wzrostu i sporą nadwagę, ciągle byłem we wzbogacających relacjach z ciekawymi i atrakcyjnymi kobietami. A w finale już od ponad siedmiu lat mam super żonę Karolinę, kobietę, która łączy urodę, inteligencję z ogromnym sercem, którym szczęśliwie ja zajmuję większość miejsca. Mówię to nie dlatego, żeby się chwalić, ale żebyś spojrzał na samego siebie i powiedział: jeżeli taki cholerny Aleks, taki jak on jest, może, to ja pewnie też. Możesz i nie szukaj teraz wymówek, bo odpowiedź na to ostatnie pytanie brzmi: oczywiście, że możesz, ale najpierw musisz coś ważnego zrozumieć. Musisz zrozumieć, że jeżeli całe życie czekasz, aż ktoś ci powie: hej, możesz być sobą, to możesz tak czekać całe życie. No i pewnie się nie doczekasz do śmierci. To ty masz sobie dać to pozwolenie. I tylko ty możesz skutecznie to zrobić. To prawdziwe, skuteczne pozwolenie nie przyjdzie z zewnątrz. Nie przyjdzie od rodziców i to z kilku powodów. Nie przyjdzie od partnera, zwłaszcza jak poznałeś go udając kogoś innego. Nie przyjdzie też od żadnego guru w internecie. Nawet nie przyjdzie od przyjaciela, którym ja jestem, bo to jest twoje życie, o którym ja przecież nie mam pojęcia. To pozwolenie prawdopodobnie przyjdzie w tym jednym momencie, kiedy nie masz już siły ani ochoty grać i powiesz sobie: dosyć, teraz moja kolej. Jak sobie to szczerze powiesz, to potem już nic nie będzie po staremu. Więc zadaj sobie dzisiaj jedno, ale za to bardzo podstawowe pytanie. Proszę, zadaj je sobie. A mianowicie, w ilu miejscach, w których miejscach mego życia gram kogoś, kim nie jestem? Usiądź w skupieniu i wypisz wszystkie te miejsca i sytuacje. Dosłownie. Zrób sobie listę, dzieląc ją na rubryki takie jak na przykład praca, znajomi, rodzina, media społecznościowe, może styl ubierania, a może nawet twój sposób wyrażania się. To zadanie jest bardzo ważne, bo pierwszy krok do tego, żeby zacząć żyć po swojemu, to przestać żyć nie swoim życiem. A żeby przestać, to musisz sobie uświadomić, co z twojego obecnego życia nie jest twoim autentycznym życiem. Zacznij od tego i nie obawiaj się, co dalej. Nie musisz przecież mieć planu na wszystko. Aby zacząć, nie musisz wiedzieć, co dalej, ale na pewno musisz przestać się okłamywać. To jest podstawa. Bo najbardziej boli to właśnie to udawanie kogoś, kim nie jesteś i taka świadomość, że marnujesz własne życie. Jedyne życie, które masz na pewno. I to marnujesz je całkiem niepotrzebnie, zamiast zrobić tak, aby się delektować każdym dniem. Więc jeśli i ty jesteś nie z tej bajki, no to może przestań na siłę wciskać się do cudzej bajki napisanej przez nie wiadomo kogo i zacznij pisać twoją własną. Od tego właśnie zaczyna się prawdziwa zmiana i szczęśliwe i spełnione życie. Jeśli chcesz, abym w filmach na tym kanale pomógł ci przejść tą drogą dalej, to napisz w komentarzu i aby niczego nie przeoczyć, zasubskrybuj ten kanał. Na pewno też przyda ci się wiedza, jak zadbać o takie otoczenie, które właśnie będzie cię wspierało w rozwoju według twoich wyobrażeń. Obejrzyj sobie wtedy ten film. A jak potrzebujesz praktycznego podręcznika, jak takie relacje w ogóle budować, to przestudiuj moją książkę Sukces w relacjach międzyludzkich, którą kupisz w naszym sklepie. Zapisz się też na mój newsletter, warto, tam są ciekawe rzeczy. Powodzenia i do zobaczenia następnym razem.